Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Biskupi zwiastunami wiary w głoszeniu Ewangelii. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego wygłoszona czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Po omówieniu w świetle Soboru Watykańskiego drugiego misji pełnionej przez biskupów, zarówno jako kolegium, jak też jako pasterzy, którym powierzono indywidualnie różne diecezje, pragniemy obecnie rozważyć istotne elementy tejże misji, zawarte w dokumentach Soboru. Pierwszym z nich jest autorytatywne i odpowiedzialne głoszenie Słowa Bożego. Mówi Sobór. Wśród głównych obowiązków biskupich szczególne miejsce zajmuje głoszenie Ewangelii. Jest to pierwsza funkcja biskupów, którym podobnie jak apostołom została powierzona pasterska misja przepowiadania Słowa Bożego. W dzisiejszych czasach Kościół jest bardziej niż kiedykolwiek świadomy konieczności głoszenia dobrej nowiny, zarówno dla zbawienia dusz, jak i dla rozwoju i umacniania jego własnej struktury wspólnotowej i społecznej. Pamięta on słowa świętego Pawła. Każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Jakże więc mieli wzywać tego, w którego nie uwierzyli? Jakże mieli uwierzyć w tego, którego nie słyszeli? Jakże mieli usłyszeć, gdy im nikt nie głosił? Jakże mogliby im głosić, jeśli by nie zostali posłani? Jak to jest napisane? Jak piękne stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Dlatego Sobór mówi, że biskupi są zwiastunami wiary i że przez to przyczyniają się do wzrostu i owocowania wiary ludu Bożego. Sobór wymienia następnie zadania biskupów związane z tą zasadniczą rolą zwiastunów. Troska o katechizację młodzieży i dorosłych. Przepowiadanie prawdy objawionej, tajemnicy Chrystusa w całej jej pełni. Przypominanie nauki Kościoła, zwłaszcza dotyczącej tych tematów, które budzą wątpliwości lub krytykę. Czytamy w dekrecie Christus Dominus. W spełnianiu swego obowiązku nauczania niech obwieszczają ludziom Ewangelię Chrystusową, co wysuwa się na czoło wśród zasadniczych zadań biskupich, nawołując ich w mocy ducha do wiary lub umacniając ich w żywej wierze.
Niech ich zapoznają z całością tajemnicy Chrystusowej, czyli z tymi prawdami, których nieznajomość jest nieznajomością Chrystusa, a nadto z objawioną przez Boga drogą do oddawania Mu czci, a tym samym do osiągnięcia wiecznej szczęśliwości. Jednocześnie Sobór zachęca również biskupów, by przedstawiali tę naukę w sposób odpowiadający potrzebom czasów. Naukę chrześcijańską winni podawać w sposób przystosowany do potrzeb chwili, by odpowiadała na trudności i zagadnienia, które przede wszystkim dręczą i niepokoją ludzkość. Niech też tej nauki strzegą, przyuczając wiernych do jej obrony i rozwoju. Z przepowiadaniem wiąże się w świetle tajemnicy Chrystusa konieczność przekazywania nauki o prawdziwej wartości człowieka, osoby ludzkiej, a także rzeczy doczesnych. Sobór zaleca biskupom. Niech wykazują, że nawet rzeczy doczesne oraz instytucje ludzkie kierowane są również wedle zamiarów Boga Stwórcy ku zbawieniu ludzi i dlatego mogą się niemało przyczynić do budowania Chrystusowego ciała. Dlatego niech pouczają, jak należy oceniać w myśl nauki Kościoła osobę ludzką razem z jej wolnością i z samym życiem ciała, rodzinę oraz jej jedność i stałość, wydawanie i wychowanie potomstwa, społeczność świecką z jej prawami i stanami, pracę i wypoczynek, wiedzę i wynalazki techniczne, nędzę i nadmiar dóbr. Na koniec winni przedstawić zasady rozwiązywania najbardziej doniosłych zagadnień dotyczących posiadania, wzrostu i należytego rozdziału dóbr materialnych, pokoju i wojny oraz braterskiego współżycia wszystkich narodów. Jest to wymiar historyczno-społeczny przepowiadania oraz samej Ewangelii Chrystusowej przekazanej przez apostołów. Nic więc dziwnego, że cechą charakterystyczną dzisiejszego przepowiadania jest wielkie zainteresowanie historycznością i wymiarem społecznym człowieka, chociaż przepowiadanie winno przede wszystkim dotyczyć właściwej sobie sfery religijnej i moralnej. Troska o człowieka żyjącego dziś w niepokoju i często nękanego przez trudności w sferze gospodarczej, społecznej i politycznej, wyraża się w ciągłych staraniach, by wspierać ludzi i narody, niosąc im światło i miłość ewangeliczną. Wierni powinni przyjmować nauczanie biskupów w duchu wiary. Biskupom nauczającym w łączności z papieżem, mówi Sobór, należy się od wszystkich cześć jako świadkom boskiej i katolickiej prawdy.
Wierni zaś winni zgadzać się ze zdaniem swego biskupa w sprawach wiary i obyczajów, wyrażonym w imieniu Chrystusa i trwać przy nim w religijnej uległości. Jak widzimy, Sobór mówi wyraźnie, że istotnym warunkiem wartości oraz zobowiązującego charakteru nauczania biskupów jest trwanie i mówienie w jedności z papieżem. Oczywiście każdy biskup ma własną osobowość i głosi naukę pańską zgodnie ze swymi zdolnościami, ale zważywszy na to, że chodzi o głoszenie nauki pańskiej powierzonej Kościołowi, powinien zawsze czynić to w jedności myśli i serca z widzialną głową Kościoła. Gdy nauka o wierze lub obyczajach głoszona jest powszechnie przez biskupów w Kościele jako definitywna, ich nauczanie staje się nieomylne. Również i to stwierdza Sobór. Choć poszczególni biskupi nie posiadają przywileju nieomylności, to jednak głoszą oni nieomylnie naukę Chrystusową wówczas, gdy nawet rozproszeni po świecie, ale z zachowaniem więzów łączności między sobą i z następcą Piotra, nauczając autentycznie o rzeczach wiary i obyczajów, jednomyślnie zgadzają się na jakieś zdanie, jako mające być definitywnie uznane. A zachodzi to w sposób tym bardziej oczywisty wtedy, gdy zebrani razem na Soborze Powszechnym dla całego Kościoła są nauczycielami i sędziami w sprawach wiary i obyczajów i ich orzeczenia należy przyjąć posłuszeństwem wiary. Jako głowa kolegium biskupów papież obdarzony jest charyzmatem nieomylności. Będziemy o tym mówić w jednej z następnych katechez. Na razie dokończmy lektury soborowego tekstu poświęconego biskupom. Nieomylność obiecana Kościołowi przysługuje także kolegium biskupiemu, gdy wraz z następcą Piotra sprawuje ono najwyższy urząd nauczycielski. Orzeczeniom tym nie może nigdy zabraknąć zgody Kościoła, a to z powodu działania jednego i tego samego Ducha Świętego, dzięki któremu to działaniu cała trzoda Chrystusowa utrzymuje się w jedności wiary i czyni w niej postępy. Duch Święty gwarantujący prawdę nieomylnego nauczania kolegium biskupów sprawia swą łaską, że Kościół przyjmuje je z wiarą. Jedność w wierze jest dziełem Ducha Świętego, duszy Kościoła. Mówi Sobór. Ta nieomylność, w którą boski Odkupiciel zechciał wyposażyć Kościół swój w określaniu nauki wiary lub obyczajów, ma taki zakres, jaki depozyt boskiego objawienia. Kiedy zaś czy to biskup rzymski, czy kolegium biskupie z nim razem wydają jakieś ostateczne orzeczenie, czynią to zgodnie z samym objawieniem, przy którym wszyscy mają obowiązek stać i do którego mają się stosować.
Objawienie to na piśmie lub drogą tradycji podane, przekazywane jest w całości dzięki prawowitej sukcesji biskupiej, a przede wszystkim staraniem samego biskupa rzymskiego. I dzięki światu Ducha Prawdy jest święcie strzeżone w Kościele i wiernie wykładane. Wreszcie Sobór głosi: depozyt boskiego objawienia ma być ze czcią przechowywany i wiernie wykładany. Całe więc kolegium w zjednoczeniu z papieżem ponosi odpowiedzialność za stałe i wierne przechowywanie dziedzictwa wiary powierzonego Kościołowi przez Chrystusa. Depositum custodi, strzeż depozytu wiary, poleca święty Paweł swemu uczniowi Tymoteuszowi, któremu powierzył troskę duszpasterską o Kościół w Efezie. My wszyscy biskupi Kościoła katolickiego powinniśmy poczuwać się do tej odpowiedzialności. Wiemy, że jeśli będziemy wiernie strzegli depozytu, będziemy mogli zachować nienaruszoną wiarę ludu Bożego i szerzyć ją w dzisiejszym świecie i w przyszłych pokoleniach.